Od urodzenia jestem i czuję się kobietą.
Precz z komuną.
Precz z komuną.
Bo mi zaburzenie stwierdzili, bo miałem pomalowane paznokcie u
Coś niski poziom testosteronu. Ty miałeś jakieś wahania hormonalne kiedyś?
Że ja czuję po prostu takie ciążenie. Jakby w drugą stronę.
Wie pan, tak między nami facetami to no, podstawa to testosteron.
No i co pomyślałeś?
Przecież nie może powiedzieć, bo to marzenie się nie spełni.
Nie może powiedzieć, bo się nie spełni.
Tato, ty jesteś pedałem?
Nie.
Największym problemem, jaki mamy, jest problem naszych relacji z otoczeniem, przede wszystkim z ludźmi najbliższymi, z którymi wiążą nas jakieś emocje.
Przynosisz mi jakiś pamiętnik, jakiś zeszyt i mówisz mi, że jesteś kobietą. Czy pomyślałeś o dzieciach? Zastanowiłeś się nad tym?
Czy ja kiedykolwiek byłem złym mężem?
Nie, nie byłeś!